Łapa się trochę trzęsie. Jakość też będzie lipna, siedzę sobie pod budką. O to, co się rano 20 minut temu stało, rozwaliło mi system. Dostałem prezent od przyjaciół. Tam jest jeden z nich i maślana. Reszta przyjaciół jest po Polsce, za granicą. Muszę list dopaść i przeczytać, podziękować wam wszystkim, bo na razie jeszcze nie dociera, co się... Może być jakoś naprawdę lipna, bo to jest kalkulator, nie telefon, ale dostałem ci to, co widzieliście na ikonie. Robert rozmawia. Cześć, Kornel. Dostałem dzisiaj sprzęt do nagrywania. Profesjonalną kamerę GoPro. Jeszcze nie ogarniam takich rzeczy. Sławek, cześć. Dlatego jeszcze nie jestem w wodzie z rekinami, bo muszę się oswoić z tym. Nie wiem, jak to się stało. Nie wiem, kto to zainicjował. No ale się wzruszyłem. Cześć, Agu. Cześć, Blankier. Cześć, Roman. Kurde, Roman, mega mistrz. Cześć, Radziu. Jacek, siema, witaj. Siema, Dawid. Nadaję na żywo, wiesz? Jest Robert Salwowski, w którym dzisiaj, no zobaczycie, co na filmie było.
Cześć wam.
Co się odstawiło. Będzie widać, że wyłem ze szczęścia, ale to na filmie umaślany, tak? Bo ja się rozłączyłem, jak zobaczyłem, co tu się stało, nie?
Tak. No Zbiru się dzisiaj poryczał, słuchajcie, jak dziecko.
No, nie płakałem, jak mi okradali, tylko ze szczęścia. Mega, mega. Cześć, Kasia jest, nie wiem, ma 23 osoby, tak?
Dużo osób?
Jest Kasia. Marcin, cześć. Kasia na szpilkach jest. Pozdrawiam szpilkowo. Podejrzewam, że jakość jest tragiczna na tym. Ale podziękować, żeby wszystkim podziękować, to muszę ten list przeczytać na spokojnie w domu. W ogóle to tam. Szał chuja jest, o tak powiem. Krótka piłka.
No działo się, słuchajcie, działo się, czekajcie na filmik.
No, umaślany będzie, kto jeszcze nagrywał? A Tomek jeszcze tam na live'ie był, nie? Tam był Roman, Mustafa, Łuki Szczecin, Wyczochrani w ogóle.
No. Tak, Golden Mańka niestety nie było, piekarza,
Golden Maniek, wielkie dzięki. Piekarz Łuki.
ale będzie umaślany na tym.
Jest Simpson, jest. Simpson, wielkie gratulacje za odnalezioną obrączkę. Na wyjeździe był.
Brawo Simpson.
No. Cześć Janusz.
Simpson, ty byłeś na połączeniu?
Nie wiem właśnie, Sławciu, czy był. Zobacz, Roman jeszcze jest. <clears throat> Powiem ci, że głos mi <laughs> kurde uciekł. Na razie mi się łapy nie trzęsą chyba. To stabilizacja telefonu. Trzęsą się.
Ta, trzęsą się jak cholera.
<laughs> Czekaj, muszę go odłożyć. To, co dostałem, to nie ma słów, żeby to opisać. Jakość jest spoko. Dzięki, Blankier. A Blankier to jest grafik, wiesz?
Mhm.
Który projektował moje logo. Marcin. Jest Ola. Sławcio mówi dzięki.
Jakoś nigdy, jakoś, coś nie mogę doczytać. Jak nigdy. Dzięki wielkie, że jakoś dobra.
Zbiru podlinkuję ten film maślany, więc zobaczycie.
Dzięki Łuki Szczecin, pozdrawiam Łuki Szczecin nas. Oni byli na żywo tutaj, na czacie. Ja sobie chodziłem po plaży, zawołali mnie. I Robert przeczytał, <laughs> nie wiem czy petycję, czy jak to nazwać, no przemówię wierszydło, to jak, no kurde, coś nie tego jest.
Wierszydło.
Jest Urszula Kauszka, cześć, cześć kuzyn. Mega emocje, no Sławciu mega emocje i właśnie poczuł to oddawanie tej obrączki, co ładuje, nie?
Tak.
To ładuje tak, że pozdrawiam Michał Fopka.
Sławek, oglądałeś
Jacek mówi, to nie wstyd.
nasz vlog w samochodzie z Brodatym mój? Tam właśnie o tym było.
Wyprasował. Kto wyprasował wodę? Roman się pyta. <laughs> Roman to chyba ja, wiesz? Ze szczęściem tutaj przejechałem brzuchem. Dzięki wielkie jeszcze raz. Odezwę do wszystkich po kolei się podziękowaniami, bo to jest nie do pisania. Młody ma sygnał.
Kop!
A jeszcze nie wiem, jeszcze się wczoraj odzywałem do Wemcynę temu, Flamingowi, ale nie wiem, czy odpisał. To musi być święto. Tak jest, Jacek. I jest święto dzisiaj.
I koniec złej passy.
Tak jest. No musi być koniec złej pasy, bo nie każdy wie, że nawet moja żona nie wie, ale powiem to, jak będzie oglądać, najwyżej mnie opieprzy. Po prostu, no, zajebali mi kamerę w Rewie tydzień temu, no. Musiałem przekląć. Nagrywał się timelapse. Ja nurkowałem blisko brzegu. Z Puncą i z jego synem. Nie chwaliłem się nikomu o tym, bo wstyd, kurde, że ja pomagam ludziom, tak jak tu detektoryści pomagają, a ktoś jeszcze mnie opieprzył, nie? No i tam popłynęły znowu kontakty, kamera, karta pamięci. Ktoś przechodził, schylił się, wziął, a ja flimon. No niestety. Pozdro ze Śląska, pozdro Piotrze. Złotka życzę. Ja już dzisiaj mam złotych ludzi naokoło siebie. Mam takie złoto. Roman też mówi, że był wzruszony. No kurde panie,
No ja się sam popłakałem.
tego się na co dzień nie ma. Cześć Walker. Konrad jest, siema. Wojtek, witam serdecznie, pozdrowionka. Słuchajcie, ja idę do wody ochłonąć, bo już od 40 minut, nie no, pół godziny mam temperaturę ciała <laughs> podwyższoną lekka, a dopiero później jak dojdzie do mnie i wezmę to jeszcze w ręce fizycznie tą kamerę, którą dostałem, która będzie nagrywać filmy normalnej jakości.
Podwyższoną z lekka.
Agu napisał, ludzie to ku... No, słuchaj, stała sobie kamera na... a kamerę ktoś inny schował sobie w kieszeń. Także mojej żonie nie mówcie, bo niedawno telefon straciłem, a później jeszcze to. Oj. Cieplutka woda, Kasia, zaraz, nie wiem, Robert sprawdzi. Kasia się pyta, czy cieplutka woda, ale w szpilkach masz iść.
Idę sprawdzić.
<laughs> Na szpilkach.
Buziaki.
A, ciepła.
Kinga M. Pozdrawiam Kinga.
Naprawdę, jak na tą porę dnia, to bardzo ciepło.
Ale jest wypływ, a zabrało piasku widzę teraz, patrz.
Tak.
Czyli są kamyczki. Ja tu dzisiaj się tarzam. Ja bez wykrywacza dzisiaj chyba będę chodził. Kurde, ja nie wiem, co mam zrobić. Kinga M, pozdrawiamy.
Chcesz, żeby pokazać, czy na filmie dopiero? Kamerę teraz.
Można pokazać, że jest blisko. A jesteś tutaj właśnie.
No ja mam sobie, tego nie wypuszczę.
Patrz. Tomek, cześć. Ten jak oka w no kurde Łuki. Przecież ja z Robertem będę mieszkał, bo on ją nosi dzisiaj. Patrzcie, co się stanęło. Dostałem mega list. Przemówienie Roberta. I tu od ludzi, no kurde, mega prezent. Nówka sztuka, profesjonalny sprzęt, karta pamięci i list jest tutaj gdzieś, nie? Patrzcie, co tu się stanęło. Odwrotnie. O. Co jest? Nie będzie może widać, bo pikseloza. Ale są takie słowa, a za chwilę wyszło to. No to już jest... Kto o 7 rano dostaje taki mega prezent? W ogóle o tak, Zadamski, wiesz o co chodzi.
Nie za damski, tylko że jesteś dobry człowiek i jesteś naszym przyjacielem.
Jaka ja... Dzięki wielkie jeszcze raz. Pozdrowienia dla wszystkich z Lublińca. Ozzy, siema, cześć. List w butelce, Konrad. Ten list będzie w butelce, ale u mnie na półce. Wczoraj fajną butelkę w rzece znalazłem. Taką starodawną, lata 20. I on będzie na półeczce ładnie. Słuchajcie, trzymajcie się, ja idę do wody. Tam są trzy rekiny. Punca, Irek i duży Zbigniew. To jest Robert. To jest Maślana, który ma jakiś sygnał fajniejszy już? 14 to warto kopać, bo to maskuje, nie? Ale jak masz chęć na skraju wody z nim pochodzić, nawet wiesz, po kostki w wodzie, to tu są monetki. Tylko żebyś elektroniki nie zamurzył, nie? Także takie coś.
Żeby tej czerwonej puszki, nie?
Takie coś się stanęło. Później Maślana mi pokaże, jak to ogarnąć. Ale to jest kamera wodoszczelna w ogóle. <laughs> Ja pierdzielę. Przecież ja teraz będę normalnie gwiazdą tego telewizora z takim sprzętem.
YouTube'a!
Nie inwestowałem nigdy w takie drogie rzeczy, bo to jest pasja, nie? Lepiej pobawić się tym, czym się ma, ale teraz to zaskoczenie. Lepsze jak...
Do tej pory bawił się tym, czym ma, ale nie będę komentował, co to.
Dokładnie. No, ale nie widziałeś jeszcze. <laughs> W piance jestem. O. Ja zgubiłem nóż i Niemca chętnych, żeby oddać. No tak, tak to jest, Jacek. Michał Piguła, cześć. Łuki Szczecin. Za tydzień Konrad będzie. Słuchajcie, lecę, lecę. Pogadałem. Dziękuję jeszcze raz wszystkim za tą niespodziankę, Mega Mistrz. Idę coś poszukać. Roman, pozdrawiam. Wysokiej jakości. No 100% panie Romanie będzie. Pozdro ze Słupska, Kowal jest. Siema. Trzymajcie się. Heja. Jeszcze rzut na Roberta.
Chowam i pilnuję.
I na Maślanę. A Maślana, Tomek wczoraj oglądał twoje filmy. I Irek Duży też mówi, że się pośmiał. Tam masz kilka takich fajnych akcji.
Pewnie ten, gdy Tokyo Drift wejdzie, masz nie za mocno. Popularniejszy film.